Witam, witam bardzo serdecznie na kanale CryptoSapiens, z tej strony Damian. Oczywiście wszystko, co zostanie wypowiedziane na tym kanale, nie jest żadną poradą inwestycyjną, ja nie jestem żadnym doradcą inwestycyjnym. I w dzisiejszym odcinku <laughs> chciałem się odnieść do mojego wczorajszego filmu, bo od razu jak wrzuciłem film wczorajszy, to przeglądałem sobie Richarda profil, a tutaj proszę, na Rysia profilu, o, gdzie tutaj mi zniknęło, tutaj 10 godzin temu jest tweet, tylko jakiś zwiastun impulsowy, działa na prywatnej sieci testowej. I tak się dziwnie złożyło. <laughs> Mówię, nie, muszę nagrać odcinek, bo tutaj taka narracja, rozmowa z Jackiem Levinem na temat tego, że Pulse może nie wystartować, że tu, że to, a tego samego dnia Rysiu niestety, czy stety, i fajnie, fajna wiadomość, znowu mi się humor poprawił, pokazał tu na tym twicie, że jest jakiś postęp, że działa to na prywatnej sieci testowej. Gdzieś jeszcze pewnie nie jest to może nie wiadomo, czy to jest też informacja rzetelna, że Rysiu nam mówi tutaj prawdę, bo też musimy brać to pod uwagę, ale no coś tutaj błysnęło. Ten Rysiu ten ruch w stronę inwestorów zrobił, coś pokazał, właśnie o to chodziło, coś takiego, żeby pokazać wszystkim, że jednak te prace nad tym projektem gdzieś tam się posuwają do przodu, małymi kroczkami oczywiście, ale do przodu zawsze. I bardzo fajnie o to chodziło, żeby coś tutaj Rysiu pokazał wszystkim, że coś się dzieje z projektem, że projekt dalej się rozwija. No plus, plus, plus tu dla Rysia. Obawy były w sumie niepotrzebne, chociaż no to jest też normalne, no bo jeśli jest jakiś, nic się nie dzieje z danym projektem i mija czas, mija czas i twórca nawet nic nie wspomni o tym projekcie, nie powie, że jak wygląda postęp, czy jest jakiś rozwój, czy cokolwiek, no to nie ma się co dziwić, że ludzie tracą wiarę w projekt, coraz więcej ludzi nie trzyma ciśnienia, bo myśli, że z tego nic nie będzie. Ja to też zawsze powtarzam i sobie, i tutaj na kanale, że trzeba brać to na chłodno, No ale tak się dzieje, to są emocje, to jest psychika ludzka, tak to działa. Oczywiście tutaj dla Rysia jak najbardziej komentarz musiałem tutaj zostawić, wrzuciłem swój taki spocik. Dużo pozytywnych komentarzy. <laughs> Tutaj w ogóle ktoś wrzucił Hex Fex OG. <laughs> Ja po prostu, nie no, to jest mistrzostwo świata, nie wam powiem. Nie, tylko czy to jest Rysiu, czy to jest on tutaj, czy to nie jest jakiś tutaj fake, to też nie wiadomo, nie, ale komuś to wyszło. <laughs> Rysiu tutaj jedzie ostro na imprezie, nie? Świeca do góry i heja banana. No, PulseChain. Powiem wam, że ożywienie od razu. O, idą asy. Zaraz będą podłączać, o. Proszę bardzo. Co można zrobić w internecie, zobaczyć, nie? Dzień, noc, proszę bardzo. No to też niezłe. No, jak powstał, jak Feniks z popiołów. PulseChain V3. <laughs> No tak, o to chodziło właśnie, o to chodziło. Od razu jest lepiej, no. Mrożenie dupska wszystkim tym, co pękły zwieracze. <laughs> Chociaż sami też pewnie słyszycie i widzicie, znaczy widzicie, obserwujecie kanał i jaki jest sentyment nawet w głosie, że czasami człowiek gada o tym, gada, magluje to, bo jest w tym, uczestniczy w tym, ale no już widzi, że już się nic nie dzieje, że taka narracja gdzieś to człowieka zawsze dotknie, nie? I wypowiada się nawet troszeczkę bardziej smutny, niż jak jest jakaś taka euforia, coś takiego fajnego się dzieje, tak jak tutaj od razu się humor poprawił. <laughs> No tak można powiedzieć, nie? It's coming, it's coming, tylko kiedy? No. No, ten już tam biegnie, się nie może doczekać, nie? Leci. O, let's go, let's go. Nie no. O, Rysiu, cyk, cyk, cyk. No właśnie, to jest to, on ma łeb na karku, nie, ten gość, nie? On wie, jak robić siano, on wie, jak działa rynek. No, to trzeba mu przyznać. To też cały czas podkreślam. A to, że sprawa drugorzędna, że informatycy muszą to pospinać i cały support i wszystko to musi chodzić jak w zegarku, tam ten cały team to musi to stworzyć, to jest też, jak to wyjdzie i to wypali, to naprawdę, naprawdę może być grubo, nie? No. Dokładnie.
<laughs> Let's go. To jest dobry, nie? O. Kiedy Rysiu wystartuje, nie? I zapoda PulseChain launch. Ale można zobaczyć sobie nawet komentarze pod filmem Jacka i pod tym, co się działo, po tej rozmowie, jaki był sentyment, a jaki teraz jest sentyment, nie? No to jest euforia. To takie śmieszki, śmieszki, śmieszki muszą być. Trzeba łapać tą dobrą energię, trzeba czasami się pośmiać jak najbardziej. Bo śmiech to zdrowie, no tak. Śmiech jest w ogóle zaraźliwy, naprawdę. Sprawdźcie sami. Zacznijcie się śmiać w towarzystwie i ludzie zaczynają się zarażać tym śmiechem, naprawdę. Przekonałem się sam osobiście. To działa. Także dzisiaj będzie krótki odcinek, taka euforia i sprostowanie do wczorajszego odcinka. Przed nami weekend, piątek. Życzę super fajnego weekendu, gdziekolwiek jesteście. Z fartem, trzymajcie się. Hej.